Dzisiaj kolejny, hejka, dzisiaj kolejny odcinek z Toca Boca i wiem, że dawno nie było odcinka, yy, po prostu mi się nie tłumaczy. A, i yy, chciałam powiedzieć, że nie będzie drugiej części yy, sprawdzian z matmy. Nagrałam, ale mi się usunął w pamięci. I nie mam go niestety, więc no. Więc tak średnio, no. Wymyśliłam nową historyjkę. Teraz będę wrzucać dwa filmiki w tygodniu, postaram się, a jak nie, to jeden, bo ja wtedy jak wrzucałam trzy, albo mega często wrzucałam na trzy dziennie, to wtedy miałam chyba nagrane piętnaście na zapas. Dużo to miałam, dużo miałam tych nagranych na zapas i no, i się aby wrzucało, a teraz mi się już skończyły i już nie mam. Więc e, zacznijmy sobie od I to będzie historyjka, rodzinny wypad, bo wiem, że już każdy skończył ferie. Yy, I po prostu, ale to będzie takie ostatnie dni ferii, bo yy, zapomniałam tego nagrać, nie miałam czasu, bo ja byłam na wakacjach w ferii, więc no. Więc yy, lecimy. Boże, ranek. Co? Jak to dzisiaj jest niedziela? Ostatni dzień ferii, Boże. My dzisiaj chyba coś mieliśmy zrobić. Muszę zobaczyć. Boże. Przecież dzisiaj mamy ten wyjazd. Jezus Maria. Boże, szybko. Lukas, wstawaj. Ja wiem, że zgapiłam. A i jeszcze tak ten. Wiem, że troszeczkę, troszeczkę zgapiam od żabki Julki, chyba tak ma na imię, no. Ale po prostu jej... Pewno pokój Oliwki jest trochę zgapiony, bo nie miałam na niego pomysłu i w ogóle. Ja się po prostu inspirowałam albo cały na przykład pokój na koloniach. Bo chciałam zrobić szybko te filmiki i po prostu szukałam jakichś uberki, żeby po prostu tak, aby odgapić domek. Wiem, że też trochę pomysł, wszystko było zgapione, ale chciałam coś nagrać, chciałam, więc no. I imię też trochę zgapiłam, bo nie, wie, nie wiedziałam, jak mam na go nazwać. Wstawaj, Boże święty, po co? Dzisiaj mam ten wyjazd. O nie. Boże. Jak to dzisiaj? Dzisiaj. Nie obudzić, może się ubiorę. Dobra, idź na dół już.
No dobra. Za, nie wiem. Jak ty miałeś na imię? Boż, już zapomniałam. Yy, Julka, wstawaj. Wiem, że to jest Julka. Boże, co? No, też jesteś ubrana. No, bo nie kupiłaś jeszcze piżamy, bo ja się przeprowadziłam tu. No, bo mieszkałam przecież w akademiku. Aha. Dobra. Um. O, piesek. Rosalia, wstawaj! No. Je, dzisiaj idziemy na ten wyjazd rodzinny. Dzisiaj myślałam, że jutro. Boże. Dobra, za pięć minut na dole. Boże, w co się ubrać? W co się ubrać? Hmm. Może to? Nie. To mam jeszcze ciuchy. Nie, to są jakieś piżamy. To też. Boże. Co mi się ubrać? Wezmę tą czapkę dzisiaj. I wezmę... To wezmę. No, wezmę jednak inną czapkę, bo tam to... Dobra. Z tym już złożę. Jeszcze Oliwka. Oliwka, wstawaj! Już wstaję. Chociaż nie chciałam się, nie wiem, czemu tak szybko wstałam, ale... No. Biały dzień ogrodnicy. Chodźcie na śniadanie. Dobra, chodźcie szybko, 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 szybko. Ech. Tam zjemy śniadanie. Tam też coś będzie, jakiś hot dog. Nie mamy czasu teraz. Musimy iść już, bo y, mamy rezerwację przecież w tym, a... Gdzie my? My jedziemy do aquaparku czy do tego, mm, Boże, wesołego miasteczka? Do wesołego miasteczka. Dobra. Boż. Bo jesteśmy... Dzień dobry, yy, dzień dobry, dzień dobry, jest, dzień dobry. Yy, my na rezerwację. A, tak, tak. Chcesz sobie do sklepiku kupić? Mama.
Co? Ja chcę ten strój. Ale jesteś jeszcze, on jest za duży na ciebie. Ty się w niego nie... A dobra, to jakiś okular. Czemu nie mogę tego ubrać? Co te okulary? O, będę tak chodzić. Tak mogę? Mogę. Chodźcie, idziemy. Tam jest jakiś chyba przemieszczalny. Papka! No, a to później. Chodź, o, Oliwka, zagramy w to. Albo nie, ja chcę z Julką zagrać. Chodź tu. Ciekawe, kto wygra. Boże. Dalej, dalej. Czemu to nie działa? Czemu, czemu to nie działa? Jakoś włączyć? Chyba nie gracie w to, bo to jest jakiś popsute, ktoś się popsuł. O, chodźcie tutaj. Ja chcę na zielony. Ja ci na niebieski. Ja ci się... Dobra. To już pojedzie. Ale ty, Oliwka, chyba nie możesz. Poczekaj, zmie- trzeba cię zmierzyć. Chodź. Jak to nie mogę? Nie, no ja mogę. Czekaj, tu piszę, że tu musisz. No nie. O, widzisz, mogę, idealnie jestem. No to, tu możesz, poczekajcie chwilę na zielony. Ja chcę na różowy. I na zielony teraz. Uj. Chodź. Ui. Ui. Dwa, chodźcie już. Ui. Chodźcie tu przetestować tą jakąś windę, czy co to jest? Bo jesteśmy już. Ja chcę wygrać tu coś. Ja chcę jakiś. Ja chcę stąd tu coś wygrać. O, gwiazdka. Dajcie mi tą gwiazdkę. Ja chcę gwiazdkę. O, chodź tu. Mm.
Dobra. Chodź tam dalej, tam dalej będzie ciekawiej. Wow, to jest ta najszybsza kolejka. <coughs> Dobra. Sorry. To jest ta najszybsza kolejka. Czekajcie, to jest wagonik wolny. Chodź, Oliwka. Och, ale szybko. Dobra. Ja chcę iść tu. To ja pójdę. Dawaj, ja za wami poczekam. Najszybsza kolejka. Albo jeszcze jest to jedno wagonik ktoś. Wow. Dobra. Nie, Oliwka tam została. Dobra. Chodź, tam, Oliwka. Ui. Dobra, niestety muszę zrobić drugą część, bo mi nie starczy pamięci, a, ale druga część będzie yy, na pewno, na pewno zrobię drugą część, więc pa pa!